Drodzy Państwo, jesteśmy w hospicjum w Głogowie i wyobraźmy sobie teraz, że wchodzimy i są tylko podłogi i białe ściany. Bo tak właśnie wyglądało hospicjum, zanim fundacja je urządziła i wyposażyła. Wszystko to, co widzicie tutaj na ścianach, te meble, tą konsolę na recepcji, to wszystko jest właśnie zakupione przez fundację i wyposażone przez fundację z pieniędzy, które Państwo nam ofiarowaliście. Zapraszam Was, przejdźcie razem z nami tutaj sala konferencyjna. W sali konferencyjnej również sprzęt, meble, wyposażenie na ścianach. To są wszystko rzeczy, które zakupiła fundacja. Kontynuujemy nasz spacer po hospicjum i możemy tutaj z tego korytarza dyskretnie pozaglądać do pomieszczeń, które również wyposażyła fundacja. Jak wchodzimy do hospicjum, to słyszymy piękną muzykę. Ta muzyka płynie z głośników. Te głośniki i sprzęt również zakupiła fundacja. To wszystko tworzy taką atmosferę, może nie domu, bo dom jest zawsze niepowtarzalny, ale taką atmosferę bardzo miłą i sympatyczną dla rodzin i dla pacjentów, którzy tutaj u nas mieszkają. Spójrzcie też na te tapety. Staraliśmy się, żeby ten spacer długim korytarzem był taką chwilą relaksu dla wszystkich tych, którzy są zestresowani, że odwiedzają swoich bliskich w hospicjum. Mamy nadzieję, że wszystko to, co zrobiliśmy, powoduje, że to miejsce, to hospicjum jest takim miejscem przyjemnym, gdzie mimo wszystko, mimo całej tej sytuacji, mimo tej całej choroby, możemy w miłych okolicznościach spotkać się z naszymi najbliższymi. Jesteśmy w miejscu, gdzie nasz pacjent wjeżdża do hospicjum. Minęliśmy również pokój kąpielowy, gdzie nasi pacjenci są kąpani. Mijamy po kolei salę chorych. Wszystko to, co znajduje się na salach, na ścianach, na podłogach, meble, również łóżka szpitalne i szafki pacjentów, to wszystko kupiła fundacja. Również te obrazki, które widzimy w kadrze, które wiszą na korytarzu, a robią atmosferę tego miejsca, również kupiła fundacja. Wchodzimy w tej chwili do punktu pielęgniarskiego. Jest to miejsce, gdzie nasze pielęgniarki widzą wszystko. Czuwają nad naszymi chorymi, mają tutaj monitor do obserwacji pacjentów, słyszą każdy dzwonek i z tego miejsca właśnie wychodzą do pacjentów. To całe wyposażenie, szafki, komputery, ta lada, wyposażenie gabinetu zabiegowego, które za chwileczkę Wam pokażemy, cały sprzęt medyczny, to wszystko również zakupiła fundacja.
Zapraszam Państwa do gabinetu zabiegowego, żeby Wam pokazać troszeczkę nasze hospicjum od zaplecza. Jest to miejsce, gdzie nie każdy zagląda, tak naprawdę tylko personel medyczny. A teraz jeszcze zajrzymy do pomieszczenia, gdzie nasza pani fizjoterapeutka, pani Natalia, ćwiczy z naszymi pacjentami. Zapraszam. Wiemy, że wielu z Was było już w hospicjum i oglądało, jak nasze hospicjum wygląda, ale dla wszystkich tych, którzy nie byli, chcielibyśmy pokazać Wam, jak wygląda nasza sala hospicyjna. Jest to akurat sala jednoosobowa, gdzie jest jedno łóżko dla jednego pacjenta. I tak jak mówiłam wcześniej, to jak ta sala wygląda, jaki ma klimat, to jest właśnie dzięki staraniom fundacji i dzięki środkom, które uzyskaliśmy od Was. Tutaj stoi akurat łóżko, które zostało nam podarowane przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. W naszym hospicjum mamy 25 łóżek, z czego 15 zostało zakupionych przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy razem z szafkami. I z tego sprzętu, z tego podarunku nasi pacjenci korzystają na co dzień. Każdy pokój w naszym hospicjum jest wyposażony w łazienkę. Jesteśmy w świetlicy hospicjum, w miejscu, gdzie rodziny spotykają się ze swoimi bliskimi, ale również w miejscu, gdzie nasi wolontariusze i członkowie fundacji mają różne spotkania. A to wszystko po to, żeby podnosić nasze kompetencje, żeby nasi wolontariusze wiedzieli, w jaki sposób opiekować się naszymi pacjentami w hospicjum. Mamy tutaj też sprzęt przeznaczony do tego, żeby podnosić nasze kwalifikacje, takie jak rzutniki, ekran multimedialny, po to, żeby nasze szkolenia były ciekawe. I wszystko to, co tutaj widzicie, te stoły, krzesła, te ściany, tą kuchnię, to zaplecze kuchenne oraz wszystkie te kubeczki, talerzyki i łyżeczki, to również zakupiła fundacja. Czyli można powiedzieć, że hospicjum, jak weszliśmy tutaj, przed jego wyposażeniem, to były po prostu białe ściany i podłogi, a wszystko to, co wchodzicie, widzicie, czujecie, słyszycie, to jest dzieło fundacji. Zapraszam Państwa do pokoju psychologa. A teraz zapraszam Państwa, żeby zobaczyć to, co przed nami. Bo przed nami najważniejsze, czyli budowa czwartego skrzydła I kolejne pokoje, kolejne miejsca dla 20 pacjentów. Jest to dla nas bardzo istotne, ponieważ w tej chwili w hospicjum nieustannie pacjenci czekają w kolejce, a wolelibyśmy, żeby te miejsca czekały na naszych pacjentów. Chcemy, żeby to hospicjum było dla nich domem. Wiemy, że nie możemy dodać dni do ich życia, ale staramy się dodać życia do tych dni, które im zostały. Dzięki Waszej pomocy jest to możliwe i w tym roku ta budowa ruszy. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku, kiedy spotkamy się na urodzinach hospicjum, to to czwarte skrzydło będzie już stało, a my będziemy czekać na kolejnego, pierwszego pacjenta. Do zobaczenia.